2 maja obchodzimy Dzień Flagi Rzeczypospolitej Polskiej. To święto już na dobre zadomowiło się w sercach Policzan. Przed długim weekendem na wielu budynkach zawisły biało-czerwone flagi. Dzieje się tak każdego roku z okazji 1 maja, czyli Święta Pracy, 2 maja jako Dnia Flagi oraz Święta Konstytucji 3 maja.
Flaga jest symbolem. Symbolem no, 1 maja, święto, zawsze było dużo flag. No i tak się, jak wisiała flaga, to znaczy zbliżało się święto.
Dzień Flagi to stosunkowo nowe święto w naszym kraju. Wprowadzono je dopiero w 2004 roku.
Po to, żeby po prostu naszą Polskę <laughs> wyróżnić, prawda, wśród, no jesteśmy w Unii. No i naturalnie chodzi o to, żeby jak najbardziej byliśmy godni tej należności.
Myślę, żebyśmy mogli się bardziej zintegrować, żebyśmy mogli pomyśleć, że jesteśmy Polakami i żebyśmy czuli się Polakami, niekoniecznie dystansowali się od innych narodów, ale żebyśmy byli taką jedną wspólnotą europejską.
Mieszkaniec Polic Damian Walczak, mimo młodego wieku, przywiązuje dużą wagę do symboli swojego kraju.
Flaga jest dla mnie ważna. Myślę, że flaga jest takim elementem patriotyzmu, jest utożsamieniem naszej narodowości. Każdy gdzieś tam, myślę, że jeżeli ma tą flagę, to na pewno będzie odnosił się do niej z szacunkiem, nie będzie po niej chodził, nie będzie jej na nią pluł, nie będzie jej podpalał, tylko będzie z tą flagą szedł dumnie z tego, że jest Polakiem.
2 maja w różnych miastach Polski organizowane są manifestacje patriotyczne. Ich celem jest uświadomienie ludziom ważności symbolów państwowości polskiej.